Jedź tam daleko. Uważaj! Mija. Mija. Siad. Ej. Stój. Siad. Mija, siad. Siad, siad, siad. Siad. Aleks, chodź tu! Mija. Siad. Siad. Dobry pies. No. Chodź tu. Stop. Jak tam? Ile masz lat?
3 lata.
3 lata. Będziesz miał 4, tak?
No.
Czyli ty jesteś co, gość?
No. Gość nalisny.
Zagraniczny gość jesteś, tak?
No.
Okej. A powiedz mi, a co poza tym?
A. Na solo będziemy robić.
No nie, mama przyjechała chyba.
O.
Jedź do mamy. Mija! Chodź! Kto tam przyjechał? Chodź! Chodź!
Okej. A, kopiec.
Przepraszam.
<laughs> Nie przepraszam.
Hej, dzięki robi Tomek.
No
Nie zdjęcie, tylko kręcę.
Co ty masz za włosy?
Bo jest amerykańskie.
To mnie tata mi zrobił.